Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, na kolejnych zajęciach i dzisiaj będziemy sortować, przypinać oraz segregować według koloru. Zaczynamy. Potrzebne nam będą kolorowe patyczki. Ja akurat mam niebieski, różowy i żółty oraz klamerki w podobnych barwach, czyli klamerka koloru niebieskiego, różowego i żółtego. Prosimy dziecko, aby przyczepiło żółtą klamerkę do żółtego patyczka. Tak, czyli przypinamy do żółtego patyczka. Prosimy dziecko teraz, żeby niebieską klamerkę przypięło do różowego patyczka. Tutaj też przy okazji ćwiczymy percepcję słuchową. I różową klamerkę do niebieskiego patyczka. Możemy to zrobić zgodnie z kolorami, ale możemy też utrudnić, tak? Prosząc dziecko, aby kolor konkretnej klamerki przypięło do innego koloru patyczka. Jeżeli dziecko jest niewerbalne, to ćwiczenie robimy w sposób następujący. Bierzemy klamerkę rączką dziecka, przypinamy do odpowiedniego koloru. Życzę miłej zabawy i do zobaczenia w kolejnym filmie.